Co robisz?
A spróbuj.
Dobre. Tylko wiesz co, czegoś mi tu brakuje. O, soli.
O nie, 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 kochany.
So, so.
O nie, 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 na pewno nie. Czy ty wiesz, że nadmiar soli może powodować wzrost ciśnienia? Chcesz mieć nadciśnienie? Absolutnie nie możemy sobie teraz na to pozwolić, bo osoby chorujące na nadciśnienie znacznie ciężej przechodzą COVID.
Nie no, wiesz co, ta pandemia to w ogóle nie jest na moje nerwy.
Co proszę?
To zamknięcie ci nie służy. Przecież ty siedzisz w zamknięciu cały dzień i czytasz o tych wszystkich chorobach.
Ale kiedy to ważne, wiesz, że nadciśnienie ma duży związek z zawałem, niewydolnością serca, problemami z nerkami i udarem mózgu? Kiedy ostatni raz mierzyłeś sobie ciśnienie?
O, znowu zaczynasz?
Nie, nie zaczynam. Zmierzenie ciśnienia trwa minutę i nie boli. Nie rozumiem, czemu ty jesteś taki uparty.
Bo nic mi nie jest.
Ale ja ci nie każę mierzyć ciśnienia co godzinę, tylko raz na jakiś czas. Słuchaj, to jest bardzo proste.
No.
Zakłada się mankiet na lewą rękę, siada spokojnie, odpręża i nic nie mówi. Chwila i będzie po krzyku. Sprawdź po prostu, czy masz dobre ciśnienie i skontroluj puls. Mm, będę spokojniejsza u ciebie. Mm.
Dobrze. A, chwileczkę. Pytanie za sto punktów. Jakie to jest dobre ciśnienie? Proszę bardzo.
No w twoim wieku i z twoją wagą to idealnie, gdybyś miał sto trzydzieści pięć na osiemdziesiąt pięć, ale sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt to już jest czerwona lampka i powód, żeby skontaktować się z lekarzem.
Poddaję się. Idę po aparat do mierzenia ciśnienia.
Twoja kawa, kochanie.
A nie, bardzo dziękuję za kawę. Już wystarczająco podniosłaś mi ciśnienie.